Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i spokojny wydech. Pozwól swojemu ciału się rozluźnić. Poczuj, jak każdy mięsień, od czubka głowy, przez ramiona, dłonie, aż po stopy, rozluźnia się coraz bardziej. Każdy oddech zabiera napięcie, a każdy wydech przynosi spokój. Wyobraź sobie, że leżysz na miękkiej chmurze. Ona delikatnie unosi cię wyżej i wyżej, ponad codzienność, ponad troski, przestrzeń pełną spokoju i bezpieczeństwa. Przed tobą otwiera się nieskończona przestrzeń światła. Pole energii, w którym istnieją wszystkie możliwości. Zobacz fraktale, nieskończone wzory, które pulsują kolorami złota, turkusu, fioletu. Każdy z nich prowadzi do innej ścieżki życia. Twoje serce pulsuje światłem. Twoja energia rezonuje z obfitością, która już istnieje w polu kwantowym.
Teraz pozwól, by te słowa popłynęły przez ciebie. Powtarzaj je w myślach lub na głos. Powoli. Jestem otwarta. Otwarty na nieskończoną obfitość wszechświata. Energia obfitości płynie do mnie swobodnie i bez wysiłku. Zasługuję na życie pełne dostatku i radości. Wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie w idealnym czasie. Wyobraź sobie, że płyniesz przez spiralny tunel fraktali. Każdy zakręt to inna forma obfitości. Złote fale symbolizują finanse i bezpieczeństwo. Zielone spirale, zdrowie i harmonię ciała. Czerwone promienie, pasję i spełnienie. Różowe i purpurowe światła, miłość i relacje.
Srebrne błyski, kreatywność i inspiracje. Przepływasz przez nie lekko i swobodnie. Każda cząsteczka światła przenika cię, zostawiając w tobie kod obfitości. Jestem magnesem na dobro, sukces i szczęście. Moje życie wypełnia dostatek w każdej dziedzinie. Wszechświat nieustannie mnie wspiera. Każdy dzień przynosi nowe okazje i błogosławieństwa. Poczuj, jak wszystkie energie obfitości osiadają w Twoim sercu. Twoje serce staje się złotym słońcem, które promieniuje w każdą stronę. Poczuj wdzięczność. Wdzięczność otwiera drzwi do jeszcze większej obfitości. Powiedz w myślach: dziękuję. Już teraz przyjmuję nieskończoną obfitość mojego życia. Poczuj, że ta energia pozostaje z tobą na zawsze.
Powoli zacznij wracać do tu i teraz. Poczuj swój oddech. Poczuj swoje stopy, dłonie, serce. Wróć do ciała, do siebie.